Jak nosić apaszkę jak Paryżanka? 5 pomysłów. Mała rzecz, a robi ogromną różnicę. Apaszka jeden z najbardziej paryskich dodatków. Dyskretny znak rozpoznawczy stylu à la parisienne. Francuzki noszą je z lekkością, bez nadęcia, dodając charakteru nawet najprostszej stylizacji. I jak one to robią? Oto 5 pomysłów, jak nosić apaszkę jak prawdziwa Paryżanka. Po pierwsze, apaszka zawiązana na szyi, czyli klasycznie. To najbardziej paryski sposób. Mała, jedwabna apaszka, zawiązana ciasno wokół szyi, z supełkiem z boku lub z przodu. To świetnie wygląda do białej koszuli, do dekoltu w formie litery V, a nawet pod trencz. Elegancko, ale z nutką nonszalancji. Po drugie, apaszka jako opaska na włosy. Apaszka przewiązana wokół głowy jak opaska. To styl retro, który Francuzki uwielbiają. Z lekko rozwianą grzywką i naturalnym makijażem tworzy styl boho. Idealna na letnie dni lub na niedbałe upięcie włosów. Po trzecie, apaszka przy torebce jako detal. Nie chcesz nosić apaszki na sobie? Zawiąż ją na rączce torebki. Francuzki robią tak często, dodają w ten sposób koloru i charakteru nawet najprostszej torebce. Apaszka na torebce to mały trik, który robi wielkie wrażenie. Po czwarte, apaszka w stylu chusty na ramionach. Większa apaszka zawiązana luźno na ramionach, jak chusta, to idealne rozwiązanie na chłodniejsze dni lub na letnie wieczory. Francuzki często noszą tak szale z kaszmiru lub jedwabiu. Nonszalancko, ale z klasą. Po piąte, apaszka jako pasek do spodni lub sukienki. To sposób, który naprawdę przyciąga wzrok. Apaszka zamiast paska. Do dżinsów, do lnianych spodni, a nawet do letniej sukienki. To zabawa modą, którą Paryżanki opanowały do perfekcji. Podsumowując, apaszka to nie tylko dodatek, to styl, detal, wyraz twojej osobowości. Nie trzeba ich dodawać dużo, wystarczy jedna dobrze dobrana, a potem tylko odrobina odwagi, by nosić ją po swojemu, jak Paryżanka. Dziękuję Ci, że tu jesteś i do zobaczenia.